Zajmij się czymś pożytecznym.
Ogarnij się.
Ciągle tylko twoje głupie zabawy.
Może w końcu się pouczysz?
Dlaczego nie jesteś taka jak twoja siostra?
Bądź chociaż bardziej jak twój brat.
W co ty się ubrałaś? Nic z ciebie nie będzie.
Ty chyba nie jesteś moim dzieckiem.
Dzień dobry, witam Państwa na moim kanale. Dziś pokażę, jak zrobić najlepsze danie na całym świecie. Danie, które podbiło serca milionów ludzi. Mowa bowiem o pizzy. Do takiej pizzy potrzebujemy zaczyn. A zaczyn co to jest? Do zaczynu potrzebujemy całą szklankę ciepłej wody, do której dodajemy 25 gram drożdży, najlepszych grzybów pod słońcem. Mieszamy cały zaczyn i odstawiamy na pół godziny. Następnie bierzemy...
Macie może problemy z kaszlem, koncentracją, z widzeniem? Macie mroczki przed oczami? A może zwyczajnie macie problemy z erekcją? Jeśli na chociaż jedno z tych pytań wasza odpowiedź brzmi tak, to znalazłem właśnie świetne rozwiązanie. Otóż Jekonmo, niezwykły lek na wasze zwykłe dolegliwości. Ta cudowna buteleczka może być wasza za jedyne 25 zł 99 groszy. Przed użyciem zastosuj się z uwagami lekarza bądź farmaceuty, gdyż...
Chcesz być lepszą wersją siebie? Wybierz mnie. Trening rozwija nie tylko twoje mięśnie, ale i umysł. Twój trening, twoje życie, twoje rozwijanie się, pasji i wszystkiego innego, co chcesz, aby w twoim życiu...
Chcesz dowiedzieć się więcej na temat swojego znaku zodiaku? W jaki sposób możesz radzić sobie ze swoimi emocjami? Jak na nie wpływa aktualna faza księżyca? Czy masz może problemy z uzależnieniem czy depresją? W takim razie musisz skorzystać z magicznej mocy ametystu. Wystarczy, że podczas swojej zwyczajnej, codziennej medytacji zwizualizujesz sobie przepływ energii przez całe twoje ciało.
Wybierz mnie! Wybierz mnie!
Wybierz mnie!
Nie, mnie, Mnie, mnie,
Wybierz mnie! Wybierz mnie! Ale mnie!
Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak być silną, piękną oraz wartościową, jak polepszyć swoje życie oraz jak być najlepszą wersją siebie, wybierz mnie. Witajcie, kochani! Wszyscy pytacie mnie, jak to robię, że zawsze wyglądam świetnie. Zdradzę wam mój sekret. To dzięki mojej specjalnej diecie, skupiającej się na spożywaniu jak najmniejszej ilości kalorii oraz dużego nawodnienia. Wspieram się również zażywając suplementy diety firmy Guapo. A także używając specjalnych kremów, a także substancji oczyszczających do zdrowej i jędrnej skóry, również z firmy Guapo. Dostaję też wiele pytań o moje włosy. Do ich pielęgnacji używam specjalnej linii kosmetyków firmy Guapo. Z kodem NAOMI30 macie 30% zniżki na wszystkie produkty firmy Guapo.
Post oczywiście nie jest sponsorowany, a produkty polecam Wam z mojego doświadczenia i wieloletniego stosowania. Zachęcam Was także do śledzenia mojego drugiego kanału Travel, gdzie będę publikować relacje z mojej podróży do Brazylii oraz z mojego wolontariatu, gdzie poleciałam do Etiopii wspierać najbiedniejszych. Bądźcie ze mną!
Jesteś piękna. Jesteś taka dobra. Jesteś moim autorytetem. Nie dość, że piękna, to jeszcze serce równie piękne.
Dlaczego nie jesteś taka piękna jak ona? Popatrz tylko, jaką ona ma talię, a jakie włosy. A ty? Potwór bez żadnych kształtów z twarzą tak paskudną, że gorszej nikt nie widział. Popatrz tylko, jaka ona dobra, a ty? Totalnie samolubny i bezwartościowy śmieć. Nie powinno cię w ogóle być na tym świecie.
Jesteś piękna, wartościowa, silna.
Raczej jesteś marnym substytutem czegoś, co się powinno nazywać człowiekiem.
Przypomnij sobie wszystkie dobre słowa na swój temat. Jesteś wartościowa w oczach innych, są z ciebie dumni.
Jeśli dumą można nazwać zawód, to i owszem.
A twoja wrażliwość?
Po prostu jesteś zerem.
Nie wierz temu. Jesteś wspaniała, uwierz w siebie. To, co widzisz, to przecież tylko fikcja. Prawdziwe życie. Prawdziwa ty. Też to zniszczyłam.
Spójrz na siebie. Pamiętasz? Pamiętasz, jak twoi rodzice uwielbiali twoją siostrę? A ty? Zawsze gorsza, bezwartościowe popychadło. Zawód dla siebie i swojej rodziny. A ona? Spójrz na nią. Ona ma wszystko. Czemu życie jest takie niesprawiedliwe?
To wszystko na dziś. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Byliście świetni. Pa, pa!
Transmisja zakończyła się.
Czy bycie perfekcyjną jest męczące? Owszem, jest. Czy jest mi wstyd za to, że okłamuję ludzi? Może czasem. Ale nie często. W końcu to moje źródło dochodu i dzięki temu mogę płacić alimenty. Czy ci wszyscy ludzie, widząc moje idealne śniadania, zaczynają szukać braków w swoim? Może i tak, ale przecież nie wiedzą, że moje idealne śniadania są takie same jak ich, tylko podretuszowane. Wszyscy myślą, że jestem codziennie idealna, jakbym uciekła z wybiegu, tak po prostu po przebudzeniu się. Też bym tak chciała. Tak naprawdę wystarczy tylko trochę poprawek. Czy to wszystko sobie wykreowałam? Tak. A co jeśli się dowiedzą? Dowiedzą się. A co jeśli dopadną mnie wyrzuty sumienia? Nie, ja nic nie chciałam! Nic nie chciałam nic zrobić!
Wiadomości z ostatniej chwili. Znana influencerka Naomi w areszcie. Na jaw wyszła jej kryminalna przeszłość. Jak podają media, gwiazda z powodu braku środków okradała markowe sklepy, aby dalej budować swój wizerunek. Na jaw wyszło także jej uzależnienie od substancji odurzających. Gwiazda internetu została odesłana na odwyk, po którym odbędzie się dalsze postępowanie w tej sprawie. Więcej informacji już wkrótce.
Popatrz, skoro nawet ona nie była idealna, to gdzie tobie do ideału?
Twój jedyny wzorzec upadł. Twoja osobowość. I co teraz?
Chciałbyś się od tego uwolnić i być sobą? Już za późno. Jesteś za głęboko.
Urodziłaś się jako oryginał. Nie stawaj się kopią. To, co widzisz, to, kim chcesz się stać, nie definiuje cię. Ona była pusta. Ty nie musisz. Masz coś więcej niż wygląd czy wyimaginowane rzeczy. Masz jeszcze serce. Słuchaj się go. Masz jeszcze szansę.
Tego!
Nie pamiętam. Pan nas nagrywa!